Stało. Ja wszedłem w związek z totalnej desperacji i zostałem w nim siedemnaście lat. I wyprzedzając moją opowieść, powiem wam jako radę, że jeżeli wchodzimy, radę i, i, i moją konkluzję, że jeżeli wchodzimy w związek z drugim człowiekiem tylko i wyłącznie z desperacji, to wtedy często godzimy się na mniej niż zasługujemy. Często dostajemy o wiele, o wiele mniej niż moglibyśmy dostać w związku, w którym jesteśmy z miłości, z wołania duszy. Mimo, mimo, że mógłby być trudniejszy, mimo, że byłoby to wtedy, kiedy decydowaliśmy się na ten związek, wcale nie łatwiejsza decyzja. Mimo, że taki związek z miłości